Zawsze chciałem mieć słuchawki od Audeze, ale szkoda mi było wydawać, nie wiem, 5000 zł na LCD-2. Dlatego kupiłem MM-100. Obecnie najtańsze słuchawki w ofercie Audeze z tej serii niegamingowej. I w tym filmie powiem Wam, dlaczego te, dlaczego nie HiFimany i co w tych słuchawkach mi się podoba, a co mi się nie podoba. Cześć, jestem Marcin, oglądasz Ton Składowy. MM-100 to słuchawki ortodynamiczne od Audeze, czyli producenta, który się w takich konstrukcjach specjalizuje. Czym są słuchawki ortodynamiczne? To takie, które zamiast standardowego przetwornika dynamicznego wykorzystują folię znajdującą się pomiędzy magnesami. Można by powiedzieć, że jest to taki głośnik elektrostatyczny, chociaż tutaj oczywiście dokonuję pewnego uproszczenia. Tego typu słuchawki są zazwyczaj bardzo skuteczne, nie wymagają więc wzmacniacza słuchawkowego, a charakterystyką brzmieniową przypominają słuchawki otwarte. One w sumie zazwyczaj są otwarte, jednak przetwornik ortodynamiczny lepiej radzi sobie z niskimi częstotliwościami, co czyni tego typu słuchawki naprawdę przyjemnym źródłem dźwięku. Niestety, takie membrany są trudne do wyprodukowania, przez to słuchawki bywają bardzo drogie. Co prawda Chińczycy weszli już na ten rynek ze słuchawkami Hifiman czy Moondrop, jednak nie zdecydowałem się na te tańsze marki i zaraz Wam powiem dlaczego. Najpierw trochę więcej o samych MM-100. Tak jak powiedziałem, to najtańszy model niegamingowy w ofercie przejętego ostatnio przez Sony Audeze. Te słuchawki mimo wszystko nie są tanie, zapłaciłem za nie lekko poniżej 2300 zł. Wcześniej w portfolio Audeze były LCD-1, które kosztowały jedynie 1800 zł. To były świetne słuchawki, jednak w moim odczuciu nauszniki były trochę za małe, przez co były niewygodne w dłuższym użytkowaniu. MM-100 to tańszy model z serii MM, czyli sygnowanej przez Mannyego Maroquina, realizatora, który pracował dla takich artystów jak Rihanna, Post Malone, Taylor Swift, czy nie wiem, Tupac. Duże nazwisko, ale tak szczerze mówiąc, to nie wiem, czy sygnatura w przypadku słuchawek ma jakiekolwiek znaczenie przy ich wyborze. Dla mnie na przykład nie miała żadnego. Tak czy inaczej, w internecie znajdziecie jeszcze informację, że wygląd tych puszek to w zasadzie to samo, co Maxwelle mamy tutaj, w sensie te Audeze. No i właśnie, nie chodzi tutaj o firmę Maxwell, która też produkuje słuchawki, ale o gamingowy model Audeze Maxwell. I to jest ciekawe, magnetostatyczne Maxwelle możemy mieć już za 1700 zł, ale to nie są te same słuchawki, one są z serii właśnie gamingowej. A różnią się przede wszystkim tym, że Maxwelle są zamknięte. No i przetwornikiem, oczywiście, mimo że tu i tu mamy przetwornik magnetostatyczny, jednak w MM-100 mamy przetwornik Uniforce, czyli pochodny od tego stosowanego w modelu LCD-5, który kosztuje ponad 20 tysięcy złotych. I podkreślam, pochodny, nie ten sam. Przetwornik Uniforce ma według tego, co pisze na swojej stronie Audeze, minimalizować zniekształcenia przez zunifikowanie pola magnetycznego na powierzchni przetwornika.
Ile w tym prawdy, a ile marketingowego bełkotu, nie mam pojęcia, bo trudno jest mi takie twierdzenia po prostu zweryfikować. I tak jak mówiłem, najpierw chciałem kupić LCD-2, które w zależności od wersji kosztuje od 3300 zł do nawet 5000 zł. Miałem okazję je porównać w sensie MM-100 z LCD-2 bezpośrednio na stoisku Top Hi-Fi na Audio Video Show w poprzednim roku i stwierdziłem, że różnica między tymi słuchawkami dla mnie osobiście nie jest warta tego 1000 czy więcej złotych. Jasne, to są inne słuchawki. W moim odczuciu MM-100 są minimalnie jaśniejsze od LCD-2 i jest to różnica, którą znów w mojej ocenie można łatwo zredukować przez ekwalizację. To, co jednak te słuchawki łączy, to rewelacyjna po prostu detaliczność, czystość brzmienia, prezentacja przestrzeni na nagraniach i na tym właśnie mi zależało. Mam już dwie pary, myślę, że całkiem dobrych słuchawek nausznych, bo AKG K601, które nawet tutaj mam, pokażę Wam <laughs> piękne kabelki plączące się, które są jednymi z wygodniejszych słuchawek, jakie mam, i mam jeszcze Sennheisery HD600, które też cenię i które również są cenione w środowisku audio, czy takim amatorskim, czy takim bardziej profesjonalnym. Zanim przejdę jednak do dalszej części, chciałbym przypomnieć taki disclaimer. Wrażenia, o których tutaj mówię, są moimi subiektywnymi wrażeniami. Wybór sprzętu grającego to kwestia gustu. Każdy z nas słyszy nieco inaczej, lubi nieco inne brzmienie, dlatego nie opierajcie swoich decyzji zakupowych o zdanie jakiegoś chłopaka przed kamerą. W miarę możliwości sami sprawdzajcie sprzęt, chociaż wiem, że w tym przypadku jest to po prostu bardzo trudne ze względu na dostępność tych słuchawek. O brzmieniu MM-100 powiem na końcu. Teraz chciałbym przejść przez rzeczy, które mi się w nich podobają i nie podobają. Zacznijmy od zalet i w zasadzie od wygody. To są w miarę lekkie i wygodne słuchawki. To nie jest... I to jest jeden z powodów, dla których nie wybrałem nieco większych właśnie LCD-2. W słuchawkach przebywam nawet 8 godzin dziennie, w słuchawkach pracuję, w słuchawkach się relaksuję, dlatego lubię, kiedy słuchawki nie uciskają, mają miękkie pady i preferuję pady co prawda welurowe, tak jak właśnie w AKG K601, ale skóra w MM-100 to nie jest taka, nie wiem, chamska, twarda skóra jak w niektórych wyrobach, no nie wiem, nawet AKG czy w jakichś superluxach, one są bardzo niewygodne. Pianka w tych padach to jest ewidentnie jakaś pianka typu memory. Bardzo wygodna, mięciusia, no po prostu sztos. W słuchawkach oprócz wygody padów patrzę na to, jak duże są nauszniki. Lubię, kiedy słuchawki nie spoczywają mi na małżowinach, jak to te takie małe nauszne słuchawki mobilne typu, nie wiem, Bose czy jakieś Sony. Za duże pady jak w HiFiManach Ananda też nie są dla mnie zaletą, bo wtedy słuchawki mają tendencję do zsuwania się z głowy przy każdym ruchu, nawet takim niewielkim, a więc lubię konstrukcję wokółuszną, ale o rozsądnym rozmiarze. I takie właśnie są przetworniki w MM-100, które są minimalnie mniejsze od tych w AKG K601. Moje ucho otulają wręcz perfekcyjne i za to jest ogromny plus.
Opaska tutaj, czyli tak zwany headband, jest wykonana z bardzo miękkiej skóry, przez co czuję, że mam te słuchawki na głowie, ale jednocześnie nie czuję takiego niekomfortowego nacisku, który znam z niektórych konstrukcji o, nie wiem, większej wadze przetworników na przykład. Jak na słuchawki otwarte, mam również wrażenie, że mają one przyzwoitą szczelność i nie oznacza to oczywiście takiej izolacji od dźwięków zewnętrznych, jak w konstrukcjach zamkniętych, ale nie są one tak, nie wiem, przewiewne jak na przykład HD600. Wybaczcie, nie potrafię teraz znaleźć lepszego określenia. Minusy. Klejone pady, co ma oczywiście swoje uzasadnienie. Nie oznacza to oczywiście, że pady są niewymienialne, jednak jedynie, że jest to trudniejsze niż w takich AKG, które po prostu, o, tu mi się zaczepiło mikrofon, które po prostu odkręcam i mam zdjęte. No ale po co to komu? No pady niestety się zużywają z czasem. I co prawda nie w rok i nie w trzy, ale słuchawki za ponad 2000 zł kupujesz jednak na dłużej i warto brać pod uwagę cenę i dostępność części zamiennych, zapasowych, ale też prostotę ich wymiany. Tutaj Audeze kuleje w porównaniu właśnie na przykład do AKG, gdzie w zasadzie każdy element mogę wymienić samodzielnie przy wykorzystaniu tylko śrubokrętu. Druga rzecz. Dostępność. Ja naprawdę długo polowałem na te słuchawki. I wiem, że wy też na nie polujecie, bo dawaliście mi znać, że skąd ty je masz, dlaczego ty już je kupiłeś, a ja nie mogłem ich dostać. No, słuchawki miały swoją premierę w październiku czy w listopadzie, a na stronie producenta dalej mamy prowadzony preorder, a mamy już końcówkę lutego. Większość sklepów ma dostępność oznaczoną na będzie za kilka miesięcy. W końcu dorwałem te słuchawki w MP3 Store i nie jest to fragment sponsorowany, tu chciałem podziękować za świetną obsługę. Kupiłem je za cenę rynkową, bez żadnych zniżek, bez żadnego dopraszania się o specjalną obsługę, bo mam YouTube'a. Dopytałem o dostępność, oni się upewnili, że mają na stanie egzemplarz, rachciach i słuchawki są u mnie i tak to powinno wyglądać. Kolejna rzecz to jest kabel, nawet gdzieś go tutaj sobie przygotowałem, ale oczywiście nie mogę go znaleźć. Ach, jest! To jest kabel, który dostajemy z tymi słuchawkami. Jak zwrócicie uwagę, jest to kabel, no ładny, taki pleciony, ale zakończony dużym jackiem. To są szalenie skuteczne słuchawki z niską impedancją i napędzi je w zasadzie wszystko. Nie wiem, Walkman, telefon, kurczę, bankomat. I stosowanie przejściówki z dużego jacka na mały kończy się tak, że wystaje ci z portu 10-centymetrowa parówka i weź z tego korzystaj i nie uszkodź na przykład, nie wiem, gniazda w laptopie.
I wiem, ktoś podniesie tutaj argument, no ale Manny, sprzęt studyjny, spoko. Ale żadną ujmą nie jest stosowanie przejściówki z małego jacka na duży i tak robi na przykład AKG, który też ma serię profesjonalną. A, i właśnie, co do sprzętu studyjnego, jeśli chcecie te słuchawki do pracy, to koniecznie sprawdźcie, ile prądu macie na wyjściu swojego interfejsu. O ile z moją Scarletką te słuchawki pracują bardzo dobrze, to przy podłączaniu ich do TC Electronics BMC2 mało co nie dostałem zawału, bo słuchawka, na którą było podawane zasilanie, zwyczajnie pierdziała nawet na niskich głośnościach. I teraz wyświetlę Wam, ile to urządzenie daje prądu na wyjściu słuchawkowym, żebyście mieli pewien punkt odniesienia. To już jest po prostu dla tych słuchawek za dużo. Także naprawdę uważajcie, do czego podłączacie słuchawki. Błagam, nie pytajcie mnie, do jakiego wzmacniacza podłączyć te słuchawki, bo na to pytanie mogę odpowiedzieć krótko. Najlepiej do żadnego. Dobra, brzmienie. Jak wiecie albo nie wiecie, nie lubię dużej ilości basu. Znaczy takiego, wiecie, przesadzonego basu, takich przebasowanych słuchawek, no trudno mi tutaj wymienić model. Ale to jest tylko preferencja. MM-100 trafia doskonale w mój gust. To nie jest tak, że tego basu jest jakoś mało. On jest, po prostu jest prawidłowy, czysty, szybki, nie przyćmiewa pozostałych częstotliwości. I ten bas w słuchawkach dla mnie jest bardzo ważny i to jest w zasadzie najtrudniejszy jakby zakres częstotliwości do reprodukcji, tak mi się wydaje w tych słuchawkach. I jak powiedziałem na początku, to są jasne słuchawki, ale nie jest to taka jasność, która zdziera szkliwo z zębów. Wiecie, kojarzycie to brzmienie, jak się idzie na prezentację jakiegoś audiofilskiego sprzętu i wszystko jest tak wyekwalizowane, że bas łamie żebra, a góra to jest w zasadzie jeden wielki syk. No i tutaj tego nie ma. Góra jest wyraźna, czysta, wydaje mi się, że leciutko podbita. Środek jest świetny. Tylko właśnie, pamiętajcie, słuchawki i w ogóle jakikolwiek sprzęt to nie tylko odpowiedź częstotliwościowa, bo jak spojrzymy na wykresy częstotliwościowe, to w zasadzie wszystko, nawet takie malutkie pchełki, przenoszą te 20 Hz do 20 kHz. Tu będzie górka na te 2 albo 3 decybele, tam dołek. No ale właśnie, czytanie takiego wykresu nie powie nam, jak te słuchawki brzmią, przynajmniej nie do końca, dadzą pewne wrażenie. Ale właśnie ważna jest też na przykład, nie wiem, odpowiedź impulsowa. Jeśli jest dobra, to będziemy mieli wrażenie takiej właśnie czystości dźwięku i za to lubię te słuchawki. Nasz słuch w ogóle jest bardzo wrażliwy na zmiany w domenie czasowej i pewnie kilka innych parametrów również jest bardzo ważne do określenia brzmienia, ale bądźmy poważni. Dużo prościej jest założyć słuchawki na głowę i posłuchać, niż analizować jakiś wykres. No ale czasami nie ma wyjścia, wiadomo. To są słuchawki, które robią efekt wow. Ale nie przebodźcowują tak jak HiFimany Anandy, które kiedyś testowaliśmy z Robertem. Ale właśnie, obiecałem Wam, że powiem, dlaczego nie zdecydowałem się na HiFimany. I wiem, że te słuchawki mają wielu zwolenników i że te najtańsze modele ortodynamiczne można mieć już za, nie wiem, 400-500 zł.
Trudno mi jest dokładnie określić, co mi w tych słuchawkach nie pasuje, ale te tańsze modele, z którymi miałem do czynienia, po prostu mi nie grają. A te, które grają, znów w mojej ocenie dobrze, są albo niewygodne, albo strasznie drogie. I mówimy tu o kwotach wyższych niż za LCD-2, nie wiem, 8000 zł. Tu chciałbym przypomnieć, żeby nie kierować się zdaniem jakiegoś faceta z YouTube'a. Jeśli masz HiFimany i ci te słuchawki pasują, to się nimi po prostu ciesz i nie miej kompleksów z tego powodu, że mi one nie pasują. Dla mnie Audeze MM-100 to jest w zasadzie endgame. I wiem, że są słuchawki, które zapewne są lepsze pod każdym ze względów, ale zwyczajnie nie wiem, czy byłbym w stanie wydać więcej pieniędzy na taką rzecz jak słuchawki. To nie jest tak, że dopłacając, nie wiem, 1000 zł więcej do takich Sennheiserów HD600 mamy brzmienie na tyle lepsze, że powiem, o, odkrywam na nowo utwory, które znałem. Nie, bardzo daleko mi do takich opisów. To są słuchawki, które brzmią dobrze, nie efekciarsko, ale jednocześnie efektownie. Nie faworyzują jakichś gatunków muzycznych, bo są uniwersalne i zwyczajnie dostarczają mi przyjemności ze słuchania muzyki. I o to powinno w tym chodzić. I to każdej muzyki, elektroniki, bluesa, metalu, nie wiem, popu, jazzu, bez wyjątku. I to wszędzie, bo mogę zabrać je do walizki, odpalać muzykę z laptopa i mieć rewelacyjną jakość. Wiem, tu się zaraz lecą, że o, daki, coś tam. Nieważne. Jako jednak, że są to słuchawki sygnowane przez inżyniera nagrań, pomyślałem, żeby zasięgnąć opinii kogoś, kto w tej materii ma doświadczenie. Chciałbym Wam przedstawić kogoś, kogo być może dobrze już znacie z innego YouTube'owego kanału, dużo większego niż ten. Oto Mieszko, właściciel Zgrywa Studio, człowiek o dobrym uchu i fachu w ręku. Na koniec więc przedstawię Wam jego zdanie na temat słuchawek Audeze MM-100. Mieszko nie jest sprzętowym freakiem, dlatego nie wie, co to są za słuchawki. Zresztą nawet prosił mnie, żeby mu nic o nich nie mówić i myślę, że to bardzo uczciwe podejście do tematu. Po prostu pojechałem do niego do studia, dałem mu słuchawki, on je porównał ze swoimi na swoim sprzęcie i powiedział, co myśli właśnie o Audeze MM-100. Nie będąc nawet świadomym, z jakiej półki cenowej są to słuchawki. No, to oddaję głos dla Mieszka, a ja się z Wami żegnam. Dzięki za dźwięki, do usłyszenia.
Dobrze. Ło, ale wygodne, kurde. Bliziutko tego basisty, wiesz? Tak jestem tak przy nim. Ale fajne, fajne uczucie. Ah, fajne. Super. Bierzemy inny numer. Bardzo fajnie. Coś tam już wiem. Coś tam już wiem.
Co tam wiesz w takim razie? Jakie są twoje pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o...
Ale już kręcimy, tak? Dobra.
Tak, no już cały czas kręcimy.
O Jezus.
To się wytnie.
Kurczę.
Nie wiem, ile one kosztują, ale po pierwsze, <laughs> one już dzisiaj u mnie zostają. Są przepiękne. Bardzo szerokie, pełne brzmienie w porównaniu do... Dobra, umówmy się, 990 to wcale nie są jakieś tam słuchawki masteringowe, to one po prostu są bardzo popularne. Nie są złe, ale te je niszczą. Nie wiem, czemu je niszczą. Basu jest tyle, ile trzeba. Jest przepiękna, szklista góra. I to całe pasmo jest takie wyrównane. Nie mam takich dziur. Znaczy, kiedy zakładam bejery, to mam wrażenie, że to pasmo jest takie jakieś kurcze poszatkowane, więc najchętniej sprawdziłbym, bo częstotliwości to nie wszystko. To znaczy, jestem ciekaw, jak zabrzmią Audeze i właśnie to teraz zrobię, kiedy porównamy je z Beyerami po Sound ID Reference, żeby skorygować trochę tą charakterystykę, więc zaraz wracam. To są takie słuchawki, do których ciężko mieć jakiekolwiek zarzuty. Po pierwsze, <laughs> jeśli wpakujemy je do profesjonalnego wyjścia, to one dostaną za dużo prądu, więc raczej do komputerka na mini jacku, a nie do wyjścia z interfejsu, bo ile mają ohmów? 17?
17 albo 16.
16 ohmów, no to jest bardzo mało. Tak czy inaczej porównaliśmy je z Beyerdynamicami, no i te w porównaniu do nich brzmią trochę no, staro, nie? Tutaj, żeby pracować na nich jakkolwiek, trzeba użyć takich programów, które korygują ich wady, na przykład Sound ID Reference. A tutaj nie mam takiej potrzeby, nie słyszę, że coś mi się tam wbija w ucho, że coś jest sformantowane, że brakuje mi basu albo jest go za dużo. Ten bas jest o tyle ciekawy, że jest bardzo selektywny, taki szybki w tym dole i sprawia przyjemność. Właśnie tutaj mam, znaczy musiałbym posłuchać ich tydzień, a nie kwadrans, żeby wiedzieć, czy to dobrze, czy nie, czy on nie jest za fajny, no bo on jest fajny, on sprawia przyjemność podczas słuchania i w ogóle całość tak cię tym dźwiękiem otula. One są w ogóle bardzo wygodne. Mam wrażenie, że można w nich słuchać no przynajmniej godzinę bez przerwy. Nie wiem, jak się ucho poci latem. No, nie używałbym ich do biegania, wiadomo, nie?
Tak.
Ale do takiego przyjemnego siedzenia w domu i słuchania, super. Fajne jest w nich właśnie to, że nie potrzebują takiej dodatkowej korekcji, dodatkowego wsparcia software'owego, tylko już same z siebie brzmią bardzo przyjemnie. Nie wiem jak z pracą, nie wiem, czy nie są za ładne, żeby na nich pracować.
Co to znaczy za ładne, jeśli chodzi o...
To znaczy, że już na starcie dźwięk jest w porządku, a może jednak coś tam trzeba jeszcze wykręcić. Trzeba jeszcze zdiagnozować jakieś problemy. Nie wiem, na ile one te problemy diagnozują. Nie? Fajne. Ile one kosztują? Czekaj, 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 czekaj.
Właśnie, ile twoim zdaniem one powinny kosztować?
No, No, porównując do 700 Pro Xów, które kosztują około tysiaka, fajnie by było, jakby te kosztowały półtora max, ale pewnie tyle nie kosztują. Pewnie ze względu na markę kosztują bliżej dwójki. No.
No 2300.
2300, no.
Nie rozmawialiśmy o nich za bardzo, nie?
Nie, to właśnie główne założenie jest takie, że ja w ogóle nic o nich nie wiem i właściwie tyle. No, to jest jedyne założenie.
Mieszko, polecasz?
Nie. Nie. <laughs> Kurczę, no nie wiem, no nie wiem. Znaczy, to jest zawsze pytanie do czego? Czy do biegania, czy na basen? No pewnie nie. Czy do pracy? Nie wiem. Musiałbym ich po prostu posłuchać i tak poważnie porobić na nich parę miksów, porównać je z głośnikami, z iPhone'ami, z czymkolwiek, zobaczyć, jak miksy po tych słuchawkach wychodzą gdzie indziej, nie? Ale do słuchania muzyki cudowne są. Są cudowne, no.